Film o szkole, zajęcia w pracowniach i na strzelnicy, a na koniec wspólne odtańczenie zumby. Tak wyglądał dzień otwarty w gimnazjum numer jeden imienia Kazimierza Wielkiego. Szczególnie podkreślano wysoki poziom nauczania w wieluńskiej szkole i sukcesy sportowe osiągane przez uczniów jedynki.
Jeśli przyjdziecie do naszej szkoły, to tę zumbę będzie można ćwiczyć od pierwszych dni września pod kierunkiem pani Agnieszki Skrzypeckiej i pani Cichalewskiej-Grabowskiej, które są autorami tych wszystkich pięknych kroków. Pragnę nawiązać do tego, iż od pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku Gimnazjum numer jeden nazywa się Szkołą z oddziałami sportowymi. W naszej szkole od kilku lat uczą się istotnie klasy sportowe. Natomiast od wielu lat posiadamy też imię szkoły i patronem naszej szkoły jest król Kazimierz Wielki.
Placówkę odwiedzili szóstoklasiści z podstawówek w Kurowie, Gaszynie, Kadłubie, Niedzielsku, Masłowicach, Sieńcu, Rudzie oraz z S P numer dwa, cztery i pięć w Wieluniu. Przyszli gimnazjaliści spotkali się na sali gimnastycznej, gdzie przywitała ich pani dyrektor i nauczyciele wychowania fizycznego.
Jeśli chodzi o klasy sportowe, dziesięć godzin wychowania fizycznego w klasie sportowej jest, sześć godzin jest przeznaczonych typowo na piłkę ręczną, cztery godziny na, y, dwie godziny na basen i dwie godziny normalnego wychowania fizycznego. Jest to dziesięć godzin. Ta klasa, klasa sportowa o profilu piłki ręcznej, jest pod patronatem Związku Piłki Ręcznej w Polsce, więc mamy jakiś tam patronat, który odgórnie nas wspiera, Ministerstwo, Ministerstwo Sportu także, a także klub M K S Wieluń, który opłaca nam praktycznie halę, czy też korzystanie, możliwość wyjazdów na turnieje. Drugo, druga klasa, którą chcemy otworzyć, jest to klasa piłki nożnej.
Także klasa o ilości godzin dziesięciu i tak jak w klasie piłki ręcznej jest to sześć godzin przeznaczonych tylko i wyłącznie na piłkę nożną, dwie godziny na pływanie i dwie godziny na siatkówkę, lekką atletykę, koszykówkę, piłkę ręczną, dowolność. Tak? Tutaj patronat mamy Wieluńskiego Klubu Sportowego, czyli wszyscy piłkarze nożni, którzy uczęszczają do Klubu Sportowego Piłki Nożnej W K S U, mogą do takiej klasy uczęszczać. I trzecia klasa, którą chcemy otworzyć, jest to klasa piłki siatkowej, w której też byłoby dziesięć godzin wychowania fizycznego. I tutaj w tym roku nowością jest, że patronatem, patronat nad tą klasą miałby, miałaby fundacja pana Mariusza Wlazłego, mistrza świata w siatkówce, zresztą wiecie, wicemistrza świata osiem lat wcześniej, gdyby się cofnąć, wielokrotnego reprezentanta Polski. Także naprawdę warto skorzystać. A co za tym idzie, no fantastyczne wyniki naszych sportowców na szczeblu wojewódzkim, bo są mistrzami województwa w piłce ręcznej, wicemistrzami województwa w piłce ręcznej w poprzednich latach byli, bodajże w tym roku już mamy trzy finały województwa, także zachęcam Was do skorzystania oferty właśnie sportowej w naszym gimnazjum numer jeden w Wieluniu.
Tradycje i współczesność szkoły przedstawiono w krótkim filmie. Były też popisy artystyczne, między innymi pokaz tańca towarzyskiego i zumby oraz występ chóru. Zaprezentowali się też wielbiciele stylu breakdance.
That convict. Talk to 'em. Nick, I got this. Pop through spot, kick that jaw, still rap white, that ass raw, that uncut, that sushi. I'm two G, that's Gucci. I'm bossed up, they washed up. Every day that judge I cough up, buy all cash, we don't rent out. I'm ill, swag in the penthouse, been a convict.
Szumią kasztany i pachnie już wiosna, Pamiętaj, kochany, by jakąś radosną, by jakąś radosną na wiosnę mieć minę i wiosnę przywitać jak ładną dziewczynę. Za wszystko, co było głupie i złe, za wszystko, co było, przepraszam cię. Baj się za wszystkie moje żale, zapomnij o tym, czego nie było wcale. Zapomnij o głupich uwagach przy stole, już nie myśl o żartach, zupełnie nie w porę. Przepraszam za słońce, przepraszam za deszcz, za wszystko, za co tylko chcesz. Już szumią kasztany, kasztany i bzy. Pamiętaj, kochany, pamiętaj, że ty, że w związku z tą wiosną, co może przyjść jutro, uśmiechnij się trochę i nie patrz tak smutno. Za wszystko, co było głupie i złe, zapomnij, zapomnij, przepraszam cię. Nie gniewaj się za wszystkie moje żale, zapomnij o tym, czego nie było wcale. Zapomnij o głupich uwagach przy stole, już nie myśl o żartach, zupełnie nie w porę. Przepraszam za słońce, przepraszam za deszcz, za wszystko, za co tylko chcesz.
Chwilę później goście mieli okazję zapoznać się z edukacyjną bazą szkoły, uczestniczyli w pokazie doświadczeń w pracowniach chemicznej i fizycznej, a w pracowni biologicznej obejrzeli zajęcia przy wykorzystaniu tablicy interaktywnej. Niewątpliwą atrakcją szkoły jest jedyna w Wieluniu strzelnica sportowa. Szóstoklasiści mogli tutaj popisać się celnością, a dla amatorów gier komputerowych przygotowano turniej FIFA piętnaście.
Najpierw chcieliśmy pokazać, jak suszarka utrzymuje strumień gorącego powietrza piłeczkę ping-pongową. I tak trochę... Może to nie jest takie zobaczcie tutaj. Ale w większej skali można pokazać, jak utrzymuje się strumień gorącego powietrza balon.
A to w ogóle odkryliśmy dzisiaj, to wcześniej żeśmy tego nie wykazywali.
I teraz razem jak się ruszam z suszarką, to balon
Do tyłu bardziej odejść, mówisz, tak?
może taki balon zrobił.
A zmniejsz bieg suszarki, bo mi się udało tak zrobić, że on fajnie wylądował niżej.
To jest zwykły worek na śmieci.
Worek na śmieci, tylko musi być cienki worek, bo z grubym wam nie poleci. Co ma zrobić?
Rozerwać.
Może niech sam spróbuje.
Dobrze, spróbuj samemu rozerwać.
Ja samemu nie daję to.
No czekaj, próbuj dalej. Nie ma, że sklejone. Żona. Za pomocą...
Może starczy, bo pożar spowodujemy.
No za mocno. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego tak się dzieje, przyjdźcie do nas do gimnazjum się uczyć.
Mam nadzieję, że teraz nie macie wątpliwości, jaką szkołę wybrać. Zapraszamy do nas. To będzie strzał w dziesiątkę.